Dzień dobry. Dzisiaj przygotuję dla Was dwa dania. Będzie to ryba po grecku i krokiety z mięsem. Pomoże mi w tym Thermomix i jego przyjaciel, czyli Thermomix Friend. Nie wiem, czy już mieliście okazję gotować na Thermomix Friendzie. Zobaczcie, jak łatwo możemy wyszukiwać przepisy, które są dedykowane dla Frienda. Można tutaj wpisać sobie słowa, którego szukamy, czy przepisu, którego szukamy, wybrać filtry. I tutaj mamy kategorie, czyli standardowo, tak jak w Cookidoo, szukamy poziom trudności, czas przygotowania, czy też czas całkowity, liczbę, czy też ocenę użytkowników, ale również mamy tutaj taką opcję jak Thermomix Friend i jest opcja uwzględnij stację Thermomix Friend lub tylko ze stacją Thermomix Friend. Ja wybiorę tylko ze stacją Thermomix Friend, żeby Wam pokazać, ile przepisów znalazłam. 65 wyników i możemy sobie przejrzeć, jakie to są przepisy. Wybierając jakiś przepis, tam będzie informacja o tym, że należy przygotować najpierw wszystko w Thermomixie, a później przestawić naczynie do Thermomix Frienda. Dzisiaj pokażę Wam przepisy, które nie są dedykowane na Thermomix Frienda. A teraz przejdę do mojego dnia, mojego tygodnia. Dzisiaj, tak jak Wam wspominałam, mam dwa przepisy: rybę po grecku i krokiety z mięsem. Ja zmodyfikuję troszeczkę te krokiety. Do przepisu potrzebujemy 500 g filetów rybnych, mitaja, morszczuka, dorsza. Ja mam tutaj już przygotowane. Przyprawiłam sobie rybkę, ułożyłam ją na dwóch poziomach waromy i jako podstawkę, żeby nic nie ociekało, używam pokrywki. Oprócz ryby potrzebujemy jeszcze 200 g cebuli przekrojonej na pół, 200 g marchewki pokrojonej na kawałki oraz 50 g korzenia pietruszki i 50 g selera. Oliwę z oliwek. Jak nie mamy oliwy z oliwek, to możemy dać olej. 40 g. Zakładamy miarkę na pokrywę naczynia miksującego. 5 sekund, obroty 5. Dodajemy pół łyżeczki soli. A może Wam właściwie pokażę, jak wygląda zmiksowany po 5 sekundach. Trochę przypomina Kolesława. Pół łyżeczki soli. Trochę pieprzu czarnego. Kto jak lubi.
Jedni ostrzej, drudzy łagodniej. 150 gram wina wytrawnego, białego. Przy okazji możemy się napić. Op, 190, będzie ostrzej. W takim razie na zdrowie. Jedna puszka, potrzebujemy też jednej puszki pomidorów. U mnie to będzie ketchup swojski, który przygotowałam w tamtym roku i wykorzystuję go właśnie na przykład do, o, nie widzicie, wykorzystuję go na przykład do gołąbków, do pomidorówki i między innymi do ryby po grecku. Dodaję 2 liście laurowe, łyżeczkę cukru i łyżeczkę papryki. Zamiast suszonego oregano dodaję łyżeczkę ziół, które sama przygotowuję w Thermomixie z mojego ogródka. Oprócz wina dodaję jeszcze wodę, też 150 gram. Zakładam pokrywkę, miarkę zdejmuję i teraz przestawiam nasze naczynie właśnie do Thermomix Frienda. I w przepisach dedykowanych byłoby wyślij na Thermomix Frienda, a ja w tym przypadku muszę sobie przepisać te dane.
Ustawiam ręcznie 30 minut. Przechodzę na temperaturę, ustawiam temperaturę Varoma, ponieważ będziemy gotowali na parze. Pokrywkę mamy założoną na tym Varomę. Jeszcze raz i ustawiam obroty 1.
Kiedy nam Thermomix przygotowuje naszą rybę po grecku, na dole sos, na górze rybę paruje. W tym czasie ja przygotuję ciasto na naleśniki. Zrobię dwie porcje. Potrzebujemy pół litra mleka, pół litra wody, pół kilograma mąki pszennej, 3 jajka od zaprzyjaźnionego rolnika, 30 gram oleju i łyżeczka soli. To wszystko mieszamy 20 sekund, obroty 4. Po wymieszaniu ciasto naleśnikowe wygląda tak. I przelewamy to do miski i odstawiamy.
Na 15 minut. W tym czasie, kiedy ciasto czeka swoje 15 minut, przygotuję cebulkę na farsz. Potrzebujemy 100 g cebuli. Cebulę miksuję na obrotach 5 przez 5 sekund. Zgodnie z zasadą Zero Waste, czyli zero marnowania, do usmażonej cebulki dodaję mięso z rosołu, które zawsze sobie mrożę, żeby móc później właśnie wykorzystać do krokiet. Ugotowane mięso miksuję 30 sekund, obroty 6. Do mięsa dodaję pieprz czarny, łyżeczkę soli, to według upodobań i też w zależności od tego, jak było solone mięso. No i moje ulubione przyprawy ziołowe, moja mieszanka przypraw, tak około pół łyżeczki. Zakładamy pokrywkę i powtarzamy czynność. Tym razem 12 sekund, obroty 6. W ten sposób przygotowanym farszem smaruję naleśniki i smażę krokiety w bułce i w jajku. <laughs> W międzyczasie uparowała nam się rybka, a pod spodem zrobił sosik. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Proszę bardzo. Smacznego!